Cześć, to ja, Mila, a to jest mój magiczny morful, który może zamienić się we wszystko, co zechce.
Wow! Dzień doberek, Mila i Morphle.
Serwusik!
Czy to jest magiczny pupilek, który potrafi cofnąć czas?
Tak, to on! Ale bystry z ciebie chłopiec!
Pytacie o stróża czasu? Jest tam. A to telefoksik.
<laughs> A kuku! Dziękujemy za info!
Ojeju, to są opryszki!
Przenieś nas do epoki dinozaurów, kolego!
<laughs> Za chwilę ukradniemy jajo dinozaura!
A malutki dinuś zrobi wielką demolkę w całym mieście.
O nie! Musimy zatrzymać Winstona i Jorna, zanim ukradną jajo dinozaura! Gdzie się podziały te opryszki?
Hurra!
Chyba są tam!
Znalazłem dino jajo. To jest mój łup.
Ojej! Co to? O! Mają kłopoty! Prędko, Morphle, zamień się w robota i ocal tych gagatków!
Ła! Przestań! O!
O!
Dokąd to? Kuci, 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 kuci. A, a, a fuj!
O fuj!
Uważaj na to jajo! Morphle, zamień się szybko w helikopterek! Morphle, zamień się teraz w pterodaktyla!
Na pomoc! O, oj, oj, oj!
Prędko, Morphle, zamień się w tyranozaura. Tylko ma być ogromny. Gratulki, Morphle. Ja to wezmę. Proszę bardzo.
Hej, to moje jajo!
O, w samą porę. Odeślemy opryszków do naszych czasów. Nareszcie!
Winston się bawić? Dinozaurów mam już po dziurki w nosie.